Patrzcie, co kupiłem. Dla tych, co nie wiedzą, jest to dmuchawa do zboża. Pisaliście, żebym kupił silos, ale wpadłem na inny pomysł, bo mam wolne poddasze. To postanowiłem je wykorzystać. Na internecie wyskoczyła mi reklama z dmuchawami i pomyślałem, że sprawdzę, ile kosztuje używana i cyk, znalazłem taką. Zapłaciłem za nią cztery tysiące. Nie jest może najpiękniejsza, ale za to ma duży kosz zasypowy i potężny stary silnik, a nie to nowe nie wiadomo co. Według mnie to będzie na razie dużo lepsze rozwiązanie niż jakbym miał kupić silos, bo z nim byłby problem, bo nie mam gdzie go ustawić, a jeśli postawiłbym go gdziekolwiek, to weź się z nim męcz, albo co gorsza, potem go przestawiaj. Jak rozbuduję gospodarstwo, to wyznaczę sobie jakieś miejsce na silos i wtedy go kupię, a na razie będzie taki. Już wam pokazuję miejsce, w którym ustawię dmuchawę. O tutaj między oknami wykuję dziurę i przełożę rurę, a dmuchawa będzie stała pod tym oknem. Plan na dzisiaj jest taki, pozbyć się tego płotu i bramy, bo ja i tak jej nie zamykam, a mi tylko zajmuje miejsce.